Siema, siema, z tej strony ELzard, witam, witam cię widzu serdecznie na kanale. E, tytuł trochę kontrowersyjny pewnie cię zachęcił do wejścia, e, obstawiam. Ale cóż, dzisiaj pogadamy sobie o Sztokholmie. E, czy warto teraz inwestować, co inwestować? Pojebane, co się dzieje z Sztokholmem, Antwerpem również. Ale jeszcze na wstępie chciałbym cię zaprosić do subskrybowania, użyciu kodu, e, użycia kodu ELzard na KeyDropie, byłoby super. I co? I do skomentowania swojej opinii. Aktualnie Sztokholm strasznie wystrzelił. E, I Antwerp równie masz skoki e, na kapsułach, na naklejkach, na wszystkim. Najpierw pokażę wam, jak ja, jakie były moje ruchy. E, tu nie mam moich wszystkich ruchów, jest kilka rzeczy w magazynie, a nie chcę się wchodzić do C S a i wyjmować. E, dużo heroik zakupionych po dwadzieścia parę groszy, aktualnie po pięćdziesiąt groszy, więc jakbym sprzedał, e, fajny, fajny zarobek. E, zar-, też kupiłem kilka kapsułek i widzę, że właśnie one teraz sobie powystrzelały też jeszcze trochę bardziej, bo kupowałem chyba po złoty siedemdziesiąt osiemdziesiąt, stwierdziłem kupię i patrzę, tu już dwa dwadzieścia praktycznie chodzą. Tak, dwa dwadzieścia. E, coś tutaj chodzą legendy z Antwerpu. Dużo się strasznie dzieje. To jest według mnie największe zaskoczenie. E, w szczytowej cenie niedawno trzydzieści chyba trzy złote, o ile się nie mylę. Jakoś tak. Tu trzydzieści jeden, dwa, ale wydaje mi się, że było trzydzieści trzy nawet podleciało. Zakupiłem jedną za szesnaście, drugą za dwadzieścia jakoś, coś w tej okolicy. E, I no, jakbym sprzedał, to bym fajnie wyszedł z zyskiem, uznałem za te trzydzieści złotych na jednej. Fajny zysk by był. Ale trzymam, griduję. Generalnie, czy aktualnie z takimi cenami warto inwestować w Sztokholm? Powiem wam, że raczej nie. Bardziej to w tańsze rzeczy, były kapsuły jeszcze z Antwerpu te lepsze, czyli autografy legend i e, legendy najlepiej chyba, więc tak mi się wydaje. E, I jak już ze Sztokholmu, lub a, jeszcze jakieś fajne hola, holo z Antwerpu, też spoko. Jeszcze kupiłem sobie Roxów. Jakby co, kupiłem sobie Roxów z Antwerpu. E, są tani, więc papier trzydzieści groszy, glitter, ja kupiłem za trzy, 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 chyba pięćdziesiąt, a jest teraz w cenie glitter. Gdzie jest ten glitter? E, tutaj. No, trochę podrósł, ale to nic. W porównaniu do tych skoków. No fajny zarobek na tym Heroic póki co, bo Heroic jest z tej najlepszej skrzynki, czyli z, znaczy z tego najlepszego pojemnika, czyli z pretendentami, który jest najdroższy, plus jest w papierze, więc to było oczywiste, że też zaraz podskoczy, bo będzie, wiecie, mniej otwieranych, ludzie będą wykupować, będą dropić, więc to oczywiste było, że podskoczy. Kupiłem sobie Renegades, jeszcze kupiłem sobie kilka innych, jakiś holo tam ze Sztokholmu, ale kupiłem po trochę niższych cenach, bo zakupiłem od razu przy skokach. Zakupiłem tam po trzy złote coś, udało mi się wykupić, eee, trochę podskoczyło, więc fajne są z tego zarobki póki co. Fajnie to wygląda. Jeśli bym inwestował dla was, to w coś tańszego i na zamówienia, typu papiery bym póki co szedł, e, inwestował w papiery, tylko że tak są zamówienia i nie wiem, czy zaraz to nie pójdzie w dół te ceny. Troszkę, troszkę opadną, mi się wydaje, że sytuacja się ustatkuje. Bardziej bym poszedł teraz w Antwerp, bo jest taki czas na Antwerp już bardziej, bo jest dosyć tani. Chociaż powiem wam, że te holo też już w Antwerpie ładnie podskoczyły niektóre, więc jest też to greedy. Najbardziej chyba poszedł pojemniki holo, bo i tak są tanie jeszcze. A jest ich niektórych kurwa dużo otwieranych, powiem wam, więc no, dzieje się aktualnie dużo na rynku. Eee, Antwerp holo, dobra. I na przykład popatrzmy na a, jakieś, jakie drużyny, gdzie są drużyny jakieś fajne. Co tak fajnie poleciało? Mm.
Czekajcie, do czego by tu przejść? Nawet tutaj fajnie. Czy już nie, mów, nie mówię o samym mauzie, które, o kurwa, sobie już szytuję. Ja już bym nie inwestował, nie inwestował w mouse, bo myślę, że to jest greedy i risky teraz, że już wyżej nie pójdzie. To jest taki już napędzane bardziej niż e, chęć kupowania. E, Yuri tu sobie lekko poszedł w górę, ale nie jest to jakoś dużo. Zobaczmy na, na samym Astralis, jak to wygląda. No jak widzimy, jest tu duży skok z ceny, tylko pięć pięćdziesiąt na dziewięć złotych, więc naprawdę ludzie, którzy trzymali teraz większe rzeczy, ja tam kilka rzeczy mam, nie za dużo, więc tam trochę zarobku jest, ale dalej nie jestem z siebie dumny, bo e, nie zainwestowałem dużo. E, kupiłem sobie też trochę Rio na zapas, jakby co. Nie wiadomo, co się stanie, więc kupiłem sobie te Rio. E, generalnie Rio jest brzydkie, wiem, ale warto kilka mieć. Tak samo miałem z kandydatami, teraz sobie zakupiłem chyba z... za... o Jezu, nie wiem, nie powiem wam. Za osiem siedem zł, nawet kupiłem jedno raz za sześć, więc też jakiś tamkolwiek zarobek jest. Na wszystkim zarobek, gdybym teraz się sprzedawał, ale griduję, trzymam to już na long term, sobie podtrzymam po prostu w magazynach, jak to tak będzie wyglądać. Chociaż nie wiem, czy nie opłacalne było bardziej teraz to sprzedać, ale chuj w to. No i generalnie, czy drugie Katowice? Raczej mało to możliwe, że są drugie Katowice, ale na pewno będą leciały w cenie. Na pewno będą fajne ceny. Może nie drugie Katowice, które przeginka, ale inwestujecie dwa tysiące w Sztokholm, co, za cztery lata Warszawa, mieszkanie w Warszawie. <laughs> Tyle mogę powiedzieć tak z moich obstawień. No, jest, jest potencjał. Jeszcze wszystko zależy od wychodzących oczywiście z eventów naklejek, jak będą wyglądać wszystkiego. Ale no, to jest przyszłość, nie? Zobaczymy. Na long term wydaje mi się, że super. Teraz już jak to wygląda, bym się, jak większość z was, jakbym miał poinwestowanych za grosze, wyprzedawałbym się z większości, zostawiałbym sobie kontrolnych kilka na long term, ale bym się wyprzedawał, ale wasza decyzja, nie? I to było w sumie tyle w tym filmie. Taki trochę pokazując, co się dzieje i Antwerp do inwestowania. Papi, papi, super, ja bym robił to. Sztokholm też, ale małe ceny, mniej ryzykownie oczywiście, bo nie, kurwa, Sztokholm teraz jest nieoczywiste, może się wiele wydarzy, wydarzyć rzeczy, chociaż ja jestem twierdzenia, że zaraz wszystko zacznie się opadać z cen. Może nie do statusu, których były, ale do takiej połowy, między, wiecie, między tym ceną początkową, co była dwa tygodnie temu, a między tą ceną, co jest teraz, tak opadnie, nie? Coś koło tego. I będzie na tym sobie powoli leciało po prostu w long termie, leciutko do góry, bardzo takim, ale to wiecie, to jest moja wizja, jak będzie, niego nie wiem. No i co, to było na tyle w tym filmie, trzymajcie się, cześć.